Yy, siemanko! Jak zwykle głośno mówię. Bo te, bo czasem mnie tam nie słychać. No, nie słychać mnie. I pokażę wam, jak, co może, jaką można ozdobę zrobić do tego alchemii. Fajna ozdoba. Taką ozdobkę. Fajną, taką fajną. Yy, teraz, yy, dobra. To jest ten fajny eliksir taki.
Wyślij mi S M S-em, co? No, na razie, no pa.
Yy, ten, bo i ten. O kurde. Oj. Można taką zrobić przy chemii. No kurde. Jeszcze to jest. I do, można wchodzić. Zobaczyć to. Skończymy jakie, skończę jakoś to dwa tysiące trzynaście ro, miesiącu. Może skończę to nawet jutro? Bo, nawet dwa tysiące dwunastego może to skończę. Może dzisiaj? Już koniec, bo już tam za długo trwa.